Trzecie ćwiczenie, a tak prawdę powiedziawszy mobilizacja, będzie dotyczyła mięśnia, którym już troszeczkę się zajmowaliśmy, a mianowicie mięśnia żwacza. Jest to dosyć gruby mięsień w przeciwieństwie do mięśnia skroniowego. Wobec powyższego należy w sposób znaczący również poświęcić mu uwagę i w tym celu, w celu mobilizacji, w celu rozluźnienia napięcia, nadmiernego napięcia tego mięśnia, proszę ułóż przynajmniej dwa lub trzy paliczki, opuszki paliczków w okolicy tuż poniżej łuku jarzmowo-skroniowego, a następnie ruchem kolistym delikatnie w kierunku do dołu przemieszczaj się, masując ten mięsień, de facto rozluźniając powięź, która go pokrywa. Ten ruch zarówno w kierunku do dołu, jak i do góry wykonuj kolistymi ruchami, raz do przodu, raz do tyłu, dowolnie. Możesz sobie wybrać to, w którym odcinku, tudzież w którym paśmie, w kierunku do dołu, tudzież do góry, robisz te kółka do przodu bądź też do tyłu. Dziękuję.